Co to znaczy, że zegarek ma na przykład 21 kamieni? Wśród miłośników zegarków często słyszy się, że zegarek jest na tylu i tylu kamieniach. Współcześnie nie oznacza to jednak tego samego co kiedyś. Podawanie liczby kamieni w łożyskowaniu zegarka to bardzo stara tradycja zegarmistrzowska. W czasach, kiedy w łożyskach stosowano kamienie naturalne, liczba użytych w mechanizmie kosztownych kamieni przekładała się oczywiście bezpośrednio na cenę zegarka. Wiązało się to nie tylko z kosztem samych naturalnych kamieni, ale także z kosztem ich nawiercenia, jak i z ilością pracy niezbędnej do prawidłowego złożenia tak skomplikowanego mechanizmu. Tańsze zegarki były skąpo łożyskowane, a co za tym idzie, ich dokładność pozostawiała wiele do życzenia. Nic więc dziwnego, że chcąc się wyróżnić, producenci zegarków wyższej klasy z dumą zamieszczali na zegarku informacje o ilości kamieni. Na przykład w książce Zegarki mechaniczne, którą napisałem z Filipem Szymaniakiem, na stronie 87 znaleźć można przepiękny zegarek kieszonkowy marki Patek i Czapek ze zbiorów Muzeum Sztuk Użytkowych w Zamku Królewskim w Poznaniu. Na tym szwajcarskim zegarku widnieje polski grawer 8 czopów w rubinach. I to oczywiście były piękne czasy, ale współcześnie używane są już rubiny syntetyczne, które znacznie obniżyły cenę ułożyskowania zegarka, podnosząc jednocześnie jego dokładność chodu i sprawiając, że podawanie liczby kamieni nie wiąże się już z aż tak ogromnym prestiżem. A teraz daj mi znać w komentarzach, czy to wiedziałeś i obserwuj profil po więcej ciekawostek o zegarkach i męskim stylu życia.